Siema wszystkim, tutaj ekipa DivinePlayers. Jestem z wami ja, czyli DreameR oraz Wolf
Witam.
i Device. Powracamy po długiej przerwie do Sacreda. To już drugi odcinek z tej serii. Gramy w... oczywiście z dwoma dodatkami.
Tak.
Wyjaśnię tutaj. Ostatnio skończyliśmy gdzieś w Silver Creek. I jeszcze w wolnym czasie posprawdzaliśmy tutaj troszkę mapkę, porobiliśmy zadania. Jeszcze dostaliśmy taką ciekawą informację od jednego z naszych widzów, że na mapie pojawiają się czarno-białe flagi. Jak widać, to chyba są te dwie. Nie jestem pewien. Porobiliśmy parę zadań lub po prostu chodziliśmy, jakoś to zdobywaliśmy. Jeszcze porobimy w innych miejscach i zobaczymy, czy w ten sam sposób się to zdobywa. Dobrze.
Tak. Za określoną tych ilość questów, czy za odblokowanie terenu, ale to się jeszcze okaże, tak.
Tak. Yy, mamy jedenasty poziom. Chyba nie rozdawaliśmy punktów, to zaczniemy ten odcinek rozdaniem punktów.
Mm, tak.
No i w co tutaj? O matko, co ja pakowałem? Widzę, mam dużo w tężyznę fizyczną wpakowaną. No to chyba w to pójdę.
Mm.
Dwa.
Ja tutaj w znajomość magii i medytację plus e, umysłowa regeneracja.
Dobra. Ja jeszcze fizyczną regenerację wezmę. Device, nie strzelaj tą pukawką tak.
Dobrze.
Haha.
<laughs> Do, dobrze.
Nie no, możesz. Tylko ja trochę ściszę dźwięki jednak. Jest za głośno.
Po, pozwalam.
Ciężko to dostosować. Ale... Nie no, mowę zostawię głośniejszą, a te dźwięki ściszę. Okej, powinno być teraz dobrze. No, postrzelaj trochę.
Mhm.
O, nie poszczela sobie.
<laughs>
Dobrze. Nawet trochę za cisz- cicho.
Kulturalnie chodzimy powoli. No to co, lecimy dalej.
No, lecimy przecież. A co?
Koksem.
No to dobra. Zwiedzamy to miasto, odblokowaliśmy teleport, jedziemy. Tradycyjnie.
Tak, idziemy.
Uuu.
Bierzcie wszystkie questy. O, tu jest jakiś biedak.
O studnia.
Studnia.
Zabij przeklętych orków i przynieś nam pięć sztab żelaza.
Bierzemy.
Zgodzę się, że to przeklęte bestie.
Bierzemy.
O, miksturka. Dzięki.
Ej, ale że oni ich te orki nie wybiły, tak łażą se swobodnie po tym mieście, a te ludzie tutaj żyją.
No, no nie.
Takie...
A strażnicy tylko pilnują teleportu.
Nie... <laughs> Swojego interesu, a nie teleportu.
Cooks...
W sumie teleportu też.
Cooks due.
<laughs>
Chodźcie, okraść ludzi.
Jak, jak okradasz, to źle o tobie mówią.
Ile owiec? Same Eriki. Tak, źle o tobie świadczy. Zachowuj się, chciwy krasnoludzie.
Porządny.
Jestem porządny.
<laughs> To nie okradaj.
Tutaj nic.
O, tu jest. Co to jest? Murzyn. Patrz, z białymi włosami.
Co?
Co? Jaki quest? Co on chce? Device, no przeczytaj.
Proszę, znajdź moją mapę. Niebiosa mi ciebie zesłały. Pochodzę z daleka i niestety zabłądziłem. Na domiar złego w czasie ucieczki przed orkami zgubiłem moją mapę i nie wiem, jak mam wrócić do domu. Wyglądasz na kogoś, kto mógłby mi pomóc.
O.
Ej, on ma czapkę, a nie włosy.
Dobra. Ma czapkę w kształcie włosów.
Niewidkę.
Czapka niewidka. Oj.
Albo włosy w kształcie czapki.
Jakaś starsza pa pani, damulka.
O.
Znajdź i przy... O, co się stało? Znajdź i przynieś nam naszą torebkę z lekarstwami. Dobrze, proszę pani.
Przepani.
Prze. O, mój schowek.
Prze,
Sprawdźmy, czy coś mam. Przecinak.
O!
Super.
Oj, nie to.
Sprzedawca.
Super.
O, handlarz? Handlarza muszę odwiedzić.
Krasnoludzki muszkiet.
No, możecie zaczepić, a ja zbiorę dalej questy.
Handlarza odwiedzę. Um.
Na, na, tutaj jest studnia niżej, chłopaki, jak coś.
O, dobra, pójdziemy zaraz.
I questior następny od jakiegoś sierżanta. Pozdrowienia. Czy zechcesz nam pomóc i zabić Urgaloka, przywódcę orków, którego można znaleźć na wschód od Porto Vallum?
Tak. Tak.
Oczywiście.
Tak.
Zabije jak psa.
Chcemy.
Zabiję jak psa. Ej. Bo ktoś powie, że się znęcasz nad zwierzętami, a chyba tego byś nie chciał, Device.
To była przenośnia.
Gonionia. O, już goblinki sobie napierdzielają po swoim... I, y, swoim super języku.
Gdzie?
Tam u góry jeden. Dobra, zabijmy go tak, żeby dobrze rozpocząć walki.
Dzień.
Dzień też. Jest, ładnie. Dzień w Sacredzie rozpoczynamy w nocy. Dobra, no to co? Chyba więcej questów tutaj nie ma. O!
Bierzemy się za wykonywanie. O, ten. Przywódca.
Champion. O, już sztabka. O, nawet...
O!
Patrz!
Ile? Ej, wszystkie <laughs> wykonane.
Ile on tego miał? Dobre, nie? Ale to...
No.
On to był przekoks. Gdzie my mamy to, to zanieść? A dobra, chodźcie u góry.
E, kowal, kowal.
No, chyba Kowalowi.
W ogóle pamiętacie, kto ostatnio brał questa? Czy, zaczyna, czy zaczynamy kolejkę tak jak ostatnio, czyli...
Nie.
Z tego co pamiętam, teraz ja powinienem brać.
Aha!
<laughs> Pewnie, pewnie.
Dobra, porządny krasnoludzie, włączaj, włączaj żądzę, przepraszam i, o, i dawaj. O, jest.
O, szerokie uderzenie.
Dostałeś doświadczenie, Wolf?
E, chyba tak. Nawet nie zwróciłem uwagi, bo złoto zbierałem.
Nowa umiejętność.
No, otwórz te drzwi!
A! O Boże.
<laughs> Zostaw.
Sorry.
Nie rób tego siedząc na koniu.
<laughs>
Przecież ja nie mogę siedzieć na koniu.
Mm, nie możesz?
Nie.
No nie, krasnoludy nie mogą. Dobra, chodźmy zrobić quest pogromca orków z prawej strony.
Hehehe. Dobrze ci. Zróbmy.
Chodźcie, bo tutaj ork napastuje naszego czarnoskórego przyjaciela.
Oj, nie wolno.
Zabijmy go. Furia gladiatora.
Jeszcze sobie regenerację włączę.
O.
Lecimy.
Au kaput.
Cieszę się, że go boli, ale stoi w miejscu, nie?
Kolejna bestia.
Ło, cały oddział cały.
Ło.
Ło, ho, ho, co się tu dzieje?
Ło. Ale seria poszła. Doświadczenia tyle. O, jakaś tarcza. Dymiący pas. Potem sobie porozdzielamy tego itemki między sobą.
O.
Tu chyba niedaleko.
U. Łuk.
No ja wszystko kradnie. Patrz, o to ten jakiś łu.
No nie?
Ale mają ekipę tu.
Muszę włączyć żądzę.
Ekipa zielonego jeepa.
Gdzie? O, o, o! Uleczenie. Mam skilla.
O, rozmach.
Rozmach dla krasnoluda. No coś... Coś, coś podejrzane. Że tak dostaje te skille.
Podejrzane. <laughs>
Seryjka.
Ja tu, ja tu powinienem dostawać, bo kurde.
Ło.
<laughs>
Dobra, to chwila przerwy, zobaczymy itemki. Czy mam coś dla was? O, mam jeszcze dwie sztabki. Mogę je sprzedać, czaisz?
Bo dla siebie mam coś. Cooks do, <laughs> słyszałeś?
<laughs> Znaczy... Chyba oddzielnie oni to mówią i tak, że my nie słyszymy, wiesz. Każdy ma swoją...
Aha, no tego samego, no dobra.
Ale możemy się pochwalić, czym mówią. Cooks due. Boże, dobra.
<laughs>
To chodźmy wypełnić pogromca orków. Bo tutaj w, w okolicy chyba nie ma nic.
No dobra.
Już.
A ten z tą... Aha, to mapa gdzie indziej, dobra.
To jest już stąd trzeci quest, tak?
Ło!
Musimy...
Nie widziałem go!
<laughs> Ja go usłyszałem.
<laughs> Stoi w lesie i się drze.
Sznipel.
Sznipel?
O.
Tego <laughs> kunkstu.
Tu du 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 dum.
Dum, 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 dum.
Te, te ich teksty trzeba uwiecznić.
Tak. <laughs> Koniecznie.
Chodź, zapraszam Wolf do mnie. Trz-, trzy questy tu wypełnione.
Idę, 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 idę. Do mnie.
Wypełnione. Szybki transport walnę. Chwilka. O jest. Super.
O nie! Ja muszę sobie wyrobić przeniesienie.
Tak, jak, ale nawet owce się teleportują, a ty nie, więc co za mag.
No nie?
Chodź tutaj, questa wypełniamy.
Wszystko.
Magu, chodź tu.
No chwila, nie?
Teraz y, ty, magu, z tego co pamiętam.
Złoto leży na ziemi.
Je-, dodam, że jestem magiem bojowym.
Dobrze już.
O.
Aj.
<laughs>
Straszny czyn stał się dziś twoim udziałem, ale tak musiało być. Weź to jako wyraz mojej wdzięczności i idź napij się za zdrowie tych, co odeszli. Petryfikacja i tyle.
O. I exp, tradycyjnie exp.
Mogę go użyć na tobie? Nie, nie mogę, szkoda.
Mm.
Chodźcie tutaj. Tutaj jeszcze, z tego co pamiętam, były jakieś elitarne stwory.
Elitarne.
Faktycznie, atakują wieśniaka, pomóżmy mu.
No dobrze. Biedny.
Biedaczek.
Chociaż po co uciekać? Nie będę stał na, na środku dalej.
O, umarł.
Serio?
O.
Nie gadaj.
No nic.
Żona, żona będzie smutna.
Życie.
Jakiś quest dla... Znaczy nie quest, tylko runka dla maga z czarem.
Mhm, ostrze lodu.
No, teraz ja z nią gadam. To jest chyba quest. No.
Krasnolud, mam coś dla ciebie.
No jest, quest. Ja wiem jaki, ale jest.
Masz.
Dziękuję za pomoc. Mój ojciec jest martwy, ale powinnam się cieszyć, że udało się uratować farmę. Rzut ostrzem. No, dziękuję za rzut ostrzem, ale chyba tego nie wykorzystam.
Chodź, chodźcie teraz na dół.
O, ja mam ostrza lodu. Patrzcie.
Uuu, ładnie.
U.
Czekajcie, czekajcie. Gdzie teraz idziemy?
Na dół.
Um, po mapę.
Yy, poszukać domu Murzyna.
<laughs> O matko. Ej, no czemu te gobliny takie... Mm.
<laughs> Takie słodkie, nie?
Ej, nie gadaj. Nie gadaj, że się zaczyna... O nie.
Ej, żołnierze, co się zaczyna? Pustynia?
Tak.
No.
Mówiłem już, że nie lubię pustyń w grach?
Yy, nie. Albo ze sto razy.
No to teraz mówię. O matko. No nic.
Powinniśmy w ogóle potem mapę iść na początku. Nasz przyjaciel czeka.
Zgierżę to. Zgierżę. O, co? I...
<laughs> Stworzył nowego.
Co?
Gobliny tak się reprodukują.
<laughs>
Elokwentnie.
Z tego co widać, to sami faceci, nie? No to jakoś muszą.
O, orki.
Orki?
Ty, ale ja wytrzymały jestem w ogóle, tyle potrafię ciosów na klatę przyjąć. Jestem tankiem.
A ja jestem magiem bojowym.
Dodam.
Tak tylko dodam.
No i ta mapa, widzę, jest, jest tu.
Leczenie.
Podniosłem ją. No i...
Idziemy od razu do głównego questa?
Najpierw te poboczne zróbmy.
No dobra.
I może coś zobaczymy z tymi y, flagami przy okazji.
Tak.
Kasa, kasa! No nie!
Lecę do ciebie, skarbie. O ja, ale skonał.
Chdź. <clears throat> O, proszę.
Złoto. Tu, du, du, du.
Czemu ja sobie tego nie włączę?
Ale <laughs> uderzyłeś tą kulą ognia.
O. No ja tą kulę ognia nie, ale głównie to tą pałką walczę.
Pałko.
No bo zanim mi się załaduje to...
<laughs>
O, o, o. Ue. Ue.
Gdzie nasz y, device?
Ue. Z tyłu stoi. No i z... Ale to jest...
<laughs> Ale to jest... O! Czem- champion.
Nipel. Ło. O, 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 o.
No nie, rozmnożył się.
No, i to na dwa.
Na dwa.
Na trzy nawet.
Ło! Prawie mnie ubił.
To, co, y, y, widziałem, jakaś mas, la, maska, laska.
Ej. Masz, masz laskę.
Masz, daj mi.
Proszę.
A ty ja nie chcę tego.
A.
Ale wstrzymam.
Ale za, ale sprzedaż. O, nie brałem stąd miksturki.
Ja też nie. Gobliny, a czy orki.
Tu, tu, tu. Fight, fight.
O matko. E, czy tu jest... Ym... O matko, ale ta torba z lekarstwami daleko jest.
No, trzeba będzie polecieć. Już tak bardziej w głąb pustyni chyba. Czekaj, bo chyba mam pas dla krasnoluda. Proszę. I mam, o, mam rękawiczki dla maga.
U.
Złote.
Ej, za, za niedługo... O! O!
I mam znowu pas dla krasnoluda, ale nie wiem, czy chcę. Heh.
A po co mi pas?
No w sumie. O, i mam lepsze na, o, na, na nogi.
Dzięki.
Spoko. Lepsze, dobre?
Mhm.
Okej, no to bierz od naszego...
Ty chyba teraz.
Nie, ja już brałem, co ten wieśniaka ratowali.
A, no to krasnolud.
Liczę, że dostanę wspaniałą nagrodę od czarnoskórego kolegi.
<laughs> O Boże.
Już myślałem, że nigdy, stąd nie wydos- nigdy się stąd nie wydostanę. Bardzo ci dziękuję. Byłbym zaszczycony, gdybym mógł cię gościć w, m- w mym domu. Tam mógłbym lepiej okazać mą wdzięczność. Szczęśliwej podróży.
Ej, ale patrz jakie on... On nie ma spodni, ale ma takie buty aż za kolana.
<laughs> To jest...
Chyba że spódnicę to jest.
To jest wariat.
Przemurzyn, przemurzyn.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć zadań. Dobra, chodźmy po torbę z lekarstwami.
Sześć wygrałem. No chodźmy, bo to daleko jest. Czeka nas długa i pełna emocji wyprawa, oh yeah.
Myk, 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 myk.
Ej, to są... To są te, co żeśmy ich odprowadzali tu?
Tak.
Te?
Jak, jak tego. Jak luźno go sobie graliśmy, to... To odprowadziliśmy ich i tego.
Odprowadziliśmy ich.
I oni sobie tutaj przyszli, odprowadzeni.
Zmęczeni drogą.
No, chociaż my się bardziej namęczyliśmy, żeby się... oni nie... Y...
Nie umarli.
No, lekko mówiąc. O, quest, patrz!
O proszę. O proszę, czekaj, regeneracja.
No, zobaczmy, co ta y, damulka chce.
Dobra.
Irina!
Białogłowa.
Zaczekaj proszę, rozbójnicy i dezerterzy ukradli moje bydło. Potrzebuję kogoś takiego jak ty, kto zabierze mnie do kryjówki rozbójników. Matko, dołączyła do nas.
Przecież ona... Ona umrze sto razy po drodze.
Musimy ją osłaniać.
Bo level.
No czekaj, nie, niech Device zdobędzie też poziom, pomóżmy mu tu zabić parę.
Level też, ma, też macie? O. Dobrze.
Parę głeklów.
Parę szniplów.
Szniplów. Cooks due.
<laughs>
O, leśny przyjaciel. Dobra.
Widziałem to.
Pomocy! A patrz, ona wyuczona, ucieka jak jest walka.
No.
To dobrze.
Patrz, dobrze.
Dobra, rozdajmy tego.
Ach.
O, rękawice w końcu zdobyłem.
Punkty.
Konc...
Ej, a co tutaj odpowiada za życie?
A po co ci życie?
<laughs>
<laughs> Po co mi życie?
Znaczy, no nie wiem. Jesteś magiem, to bardziej tego w manę i, i szybkość tego regeneracji skillów, ale...
No dobra.
Znaczy, no... No jak...
Dałabym się. Nie, no dobra. To regeneracja umysłowa.
Ale w tamtym to bierz umysłową regenerację tylko. Ja fizyczną w moim wypadku.
Dobra.
A w skillach co tam uważasz?
No dobra.
Dobra. O, akurat te dwa questy w jednym miejscu są. Dobra.
O.
Dobra, skończmy mówić dobra.
Świetnie się składa. Wspaniałe co? Kusza. <laughs> Ej, o, cze, o.
Jak oni... Hmm.
Co?
Dobra, nic.
U.
Kurde.
<laughs>
Miałem to...
Jesteś za wolny.
Masz bliżej do ziemi. Nie oszukujmy się.
Złodzieje!
Dobra, kra- Krasnolud, mam dla ciebie coś.
No nie wierzę w...
Odrzucające uderzenie. O nie, to jest leśny przyjaciel.
Dziękuję.
Proszę.
Idę od was, ubiję coś i kurczę, zabiorę wszystkie itemy.
Odrzucające uderzenie.
Chodźmy, zbierzmy ich w kubkę. Zanim tu...
Ja sobie użyję tego.
No chodź tu szybko, Device.
Sądza.
<laughs> Ale teksta puścił goblin.
Ło!
Nie, nie potrafię tego powiedzieć, co on, ale...
Ło, jest.
O.
Ło, ile tu rzeczy, ile rzeczy.
<laughs> Ile tu rzeczy leży. Zamiast walczyć podnoszą.
No i nic nie zbiorę! O, no nie.
Ej, chodźcie, bo tutaj ziomki nasze walczą.
O, mam coś dla gladiatora.
O, o!
No czekam. O, miałem kichnąć, ale... O! Spacja. Uleczyłem się.
Roz...
Masz, magu.
Roz... E, ro, o! Nagolenniki przywódcy. Teraz ja tu rządzę.
A co dla mnie?
Nic.
No, mag zebrał. <laughs> O, armatni strzał.
Sorry, masz tu. Tu. E, a ja mam dla krasnoluda, chodź. Weź se to.
O, fajne, za zarąbiste.
Buty. No i tyle. Tyle ci mogę zaoferować.
A tu mam lepsze.
Za złodziejstwo.
Dobra.
O, masz jeszcze nową laskę.
Dla mnie?
Kasia?
<laughs> Nie, Agnieszka. Ona... O, o, o wiele lepsze.
Chodźcie, chodźcie.
Idę, idę. To sobie laskę sprawdzałem.
<laughs> No matko.
<laughs>
No nie, ja na serio robię za tanka.
Mój koleś mówi, że ten, że to nie jest wyzwanie, chociaż prawie umarł, no ale dobra.
<laughs> No przecież, na pograniczu śmierci.
Tak.
Ka codziennie, codziennie, co, codziennie w, w Sacredzie spotykamy się o śmierć.
Co to za wyzwanie, nie? Tak. To norma.
O, właśnie, prawie umarłem znowu. Żeby mi miksturek nie zabrakło w trakcie walki.
Śpiewający rapier pospólstwa.
<laughs> Śpiewający?
Rapier jeszcze, nie?
Dobry jest? To bym go założył.
E, nie sprawdzałem jeszcze. E, U.
O, dla maga.
Rapier, rapier.
Dawaj to.
Wiesz co, nie ma, a jest. Yy, obrażenia pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć.
E, słabiutki.
O, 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 lodowy krąg i ruchliwość. No dobra. Może być. Tutaj jakiś hełm ciepła leży. Hełm dla elfki.
Tam, da, da, dam. Bandziory. Ło!
Jak? <laughs>
Ale co to było?
To był porządny krasnolud.
Coś przycichły. Nic z tego
To racja.
nie mówi. O, jest.
Krowy! Otwórz im furtkę.
Za, ba za bardzo się skupiłem.
No. Kup, kup, kup.
O! No, w końcu toporek dla mnie. Patrzcie.
O, o, płoń. Jaki wielki! O, chwila, widzę tam
O, kobieta.
Yy, magu.
uleczenie. Mhm.
Teraz twoja kolej. Wypełnij co, co masz.
To cudownie, że zostałam przyprowadzona przez ciebie do moich, do moich krów. A, ba, ba. <laughs> Gdybym wróciła bez nich, z pewnością dostałabym baty od mojego pana lub zostałabym sprzedana jako dziewoja do zamtuza w mieście.
Ale machasz rękami.
Dziękuję.
No i co?
Nic nie dostałem.
O. Jednak nie była taka wdzięczna.
No nie? O, torba z lekarstwami.
No to bierzemy.
O, wrzeszcząca tarcza osławionych.
<laughs> Wrzeszcze. <laughs> Jezu, co za nazwy.
O, od...
Ale czemu wrzeszcząca tarcza, nie?
czarna flaga się odblokowała.
Co się odblokowało? O, jest!
Czarna flaga.
Jest, flaga się odblokowała. Ile questów tu wypełniliśmy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć questów wypełniliśmy. I jest flaga odblokowana. No dobrze, czyli dla Portovalum jest sześć questów niby.
Mhm. Plus jeszcze tą torbę dokończymy, czyli widać nie trzeba wszystkich ukańczać, żeby się odblokować.
Nie, chyba, chyba, chyba sześć. No jeszcze zobaczymy w innej lokacji, czy to jest sześć.
Mhm.
Dobra, to tylko zaniesiemy tę torbę i...
Czy to jest zależne od...
I powoli będziemy się... Z...
To jest zależne od y, ilości questów w danym miejscu.
I powoli...
Bo na przykład jak
No?
gdzieś będzie na przykład załóżmy czterdzieści questów, nie? I czy wykonamy trzydzieści, to też zaliczy.
Tak. Może też być od lokacji zależeć.
Mikstura i... No oddawaj!
Ja! Chciałem miksturę, a wziąłem to, no nie wiem jak to się dzieje.
No...
Proszę.
Co to masz?
Skóra z kamienia?
Yy, skóra z kamienia. No...
No, oddajemy tę torbę szybko, Hyzo.
Podziękował.
Hyzo i... I kończymy ten odcinek.
<laughs> Tak, nagranie. Pełen emocji, jak zwykle.
Ło, ale się rzucili.
I niespodzianek.
Potwory.
E, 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 e.
<laughs>
<laughs> Coś tam gada, gada, sznipl. Te orki to w ogóle nie mówią tylko
Gwara.
Gwara. Gwara?
Mój coś mówi, gladiator. O nie! Przykotwiczył cię.
E.
Uratuję cię.
Ja ciebie też.
Pomóżcie.
Wow.
No nie.
O, złoto.
Wypiłem miksturę przez przypadek.
Mentora?
Złoto.
Nie, zwykłą.
A to dobrze.
Zdrowia. Dobra, skaczę.
Kacz. Ło, jaki ten?
Chodźcie ich zabić.
<laughs> Kuks due. O. Dobra.
Dobra, chodźmy. Nie każdy ma takie super umiejętności jak y, nie, y, boski gladiator. O, prosiak. Biedny prosiak.
Prosiak. Oby dobry.
Dalej jeszcze troszkę. Dalej, dalej. Tutaj.
Tutaj, tu, tu, tu. Babunio.
Czekajcie, muszę zajrzeć do kupca.
Babuleńka.
Nie, no to dobra, no nie wiem. Nie, chodź tu już.
Ty czy...
Chodź tu.
Która, kogo kolej? Twoja czy Device'a?
Moja, moja, tylko że czekamy. Czekamy na device'a. Bo miał potrzebę do kupca.
<laughs> Potrzebę.
W sumie też szybko.
Ale ten kupiec jest dziwny.
Pilną.
Ich jest trzech.
Trzech w jednym? Ej, no tak. Nie, dwóch.
Ej, co to jest?
Trzech w jednym.
Ale jazda.
Trzy w jednym.
Ale mutant.
Handlarz, przemytnik i ten.
To jest mutant.
Sprzedawca.
Mutant.
Ma trzy głowy. Boi się, że go okradną.
Hydra.
<laughs> Z shiftem się sprzedaje, tak?
Tak.
Tak. Mój koleś stoi w miejscu i się z... z...
Cuchnąca zbroja.
Hmm.
Cuchnąc.
Amulet wodza.
Nie ma nic ciekawego do zaoferowania.
Ja kupię sobie miksturek trochę.
Ja mam topór.
Zdrowia.
Jakiś tam topór mam jak coś.
Dobra.
Ło. Wytarta zbroja. Kupię, biorę, chcę.
Kupię, biorę, chcę. Niech w końcu zielone itemki skoczą.
Butów.
Przydałoby się. Dobra, chodźcie.
Chodź, chodź, chodź do tej wieśniaczki.
No bo...
Dla mój kaganek.
Ej, ja teraz! O matko. Myślałem, że z nią gadasz.
No, nie jestem aż tak chciwy.
Jaka dramaturgia w głosie.
Przecież nic nie mówię. Emocje, no przecież. Co? Dobra. Och, znalazłeś ją! Stokrotne dzięki! Bez twojej pomocy musielibyśmy spisać ją na straty.
O, tarcza, dzięki, nie używam tarcz, kocia, ekstra.
Tarcza.
O, widzisz, coś zaiskrzyło między nami. Dobrze, ale już nie przedłużając. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy za uwagę. Nie zapomnijcie ocenić naszego filmu.
Y, Zapraszamy też do oglądania innych, y, do komentowania, subskrybowania, lajkowania.
Był z wami DreameR.
No i co?
Do widzenia.
Byłem Wolf. Do zobaczenia, cześć.
No i Device, na razie.